No i wszystkim witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jestem oczywiście Daliggowski, no przecież to jest mój kanał, ja nie wiem, po co ja się w ogóle witam w tych filmach, ała. Kolejny taki randomowy gameplay znowu, tylko tym razem będę grał spyem w tym odcinku. Dlaczego? Nie wiem. Więc ja teraz wziąłem taki typowy loadout takiego tryhard spy'a, czyli Ambasador, Kunai i Dead Ringer. No, saper nie ma znaczenia, saper to saper. Z takim właśnie loadoutem grają tryhard spy'e, więc chyba ten loadout daje skilla czy coś, nie wiem, nie znam się. Ja nie za bardzo lubię używać dzwonu zmarłego, bo ja bardzo lubię niewidzialnym być. A nie, czemu ja nie? Aha, bo ja miałem zegarek, dobra, jestem totalnym bab... Dobra, wiecie co, ja zmieniam ten dzwonek na stok, bo ja, ja z dzwonem zmarłego nie umiem grać totalnie. Jeśli w ogóle chcecie mnie nauczyć grać spyem, to napiszcie jakieś tipy w komentarzu. Bo jestem totalnym bobasem, jeśli chodzi o granie szpiegiem. Ja nie potrafię pozycjonować się dobrze, żeby dźgnąć kogoś. Nie pot- ja nie potrafię po prostu. To jest jedyna klasa, którą praktycznie nie umiem grać w tej grze. Mam, mam dwa tysiące, mam ponad dwa tysiące godzin w tej grze i nie umiem grać spyem. Jestem chyba noobem. Znaczy nie, nie chyba, jestem na sto procent noobem. Czy ja, z, czy ja zrobiłem przed chwilą to, co Spy T F dwa by zrobił? Zabiłem z ambasadora headshot? Czyli teraz jestem oficjalnym spy mainem? A, zostałem zbackstabowany przez spy'a. Jako spy. Dobra, ale ja się dziwię. Każdy mówi, że Kuna i ambasador to takie O P bronie dla szpiega, ale jakoś nie, nie pomagają mi. Nie, nie, nie polepszyli mi skilla. Nie jestem pięćset razy lepszy przez to, że gram z tym czymś. O nie, Pyro T F dwa, co ja mam zrobić w takiej sytuacji? Niech ktoś szybko napisze w komentarzu. O, o! Dobra, wiecie co, ja zamieniam to na stok, bo <laughs> ten, ten ambasador... Ja nie lubię, nie, nie, nie lubię z tym grać. W ogóle ten nóż, co ja teraz mam, nie? To ja naprawdę nie pamiętam, skąd go mam. To jest nóż ze skinem i ma strange, nie? Ma, ma, ma ten StatTrak taki. Ale ten rewolwer, ja na nim mam tysiąc trzysta killi. Ja nie pamiętam, skąd ja tyle killi mam na tym nożu i skąd ja w ogóle ten nóż mam. On się kiedyś po prostu pojawił w moim ekwipunku. Ja bladego pojęcia nie mam, skąd ja ten nóż mam. Dobra, to ja robię dwieście I Q play i robię taką wielką flankę. Boom. Ale jestem słaby! Uff! Przeżyłem to, to się liczy. Dobra, ale strafe jump. Zamordujemy go? Nie, on mnie słyszał jakimś cudem, on mnie słyszał jakimś cudem, rozumiem? Ja nie lubię grać spyem, bo jak grasz przeciwko graczom, co mają więcej niż trzy I Q, mają trzy, więcej niż, nie wiem, dwie komórki mózgowe, nie? To... <laughs> Co? Dobra, łączmy się w bólu. <laughs> Co on zrobił w ogóle? <laughs> Ten gość po prostu się zabił. Dobra, ale wracając, ja nie lubię grać spyem, bo yy, jak grasz przeciwko dobrym graczom i tak grasz spyem cały czas i przeciwna drużyna wie, że jest jakiś spy w enemy team.
Czemu każdy się zabija na mój widok? <laughs> Ale teraz zagranie zrobiłem, zabiłem dwóch. Ale no jak w przeciwnej drużynie są dobrzy gracze, to oni zaczną po prostu częściej spycheckować i po prostu... Bo tak naprawdę nie możesz nic zrobić, nie możesz nigdzie iść, nie, nie, nie możesz się przebrać za nikogo, bo i tak cię rozpoznają. G- granie spyem jest trudne, naprawdę. Ciężko opanować tą klasę tak w stu procentach. Ten medyk właśnie... Co to było? <laughs> To był backstab! Ja czekałem na tą apteczkę, żeby się zrespiła chyba trzydzieści sekund. I ten medyk po prostu przyszedł i ją wziął od razu. Ale przynajmniej go zamordowałem. Ja zauważyłem, że oni teraz częściej pyro biorą i po prostu biegną i podpalają wszystko, co widzą. Właśnie o tym mówię, jak przeciwny team zacznie się denerwować i po prostu zaczną brać pyro i spycheckować tak naprawdę każdy możliwy corner mapy, to bardzo ciężko się gra. Hej! Aaaa, zabiłem super mocarza. Medyk! Co za spy tutaj jest? Kim ty jesteś w ogóle? Czemu ty tu jesteś? Co ty tu wyrabiasz? Kim ty, bomber? <laughs> Bomber śmieszny. Ale mój jest lepszy. Spy from T F dwa i inżynier na hopie awatarze. Kim ty jesteś? Co ty tu robisz w ogóle? No i znowu się za... Czemu tutaj każdy popełnia samobójstwo w tej grze? Już trzy osoby na mój widok popełniły samobójstwo. Czy ja naprawdę jestem taki brzydki? Naprawdę, no. Już scout popełnił samobójstwo, jakiś snajper i jakiś jeszcze inny snajper tutaj popełnił samobójstwo. Po prostu spadł w tą dziurę, jak ja teraz. No jestem debil. Jezu, ten pyro, nie? Ja nienawidzę takich pyro, co po prostu są w tłumie osób i po prostu... Nienawidzę takich osób. Nie cierpię, nie znoszę. W ogóle ja nie znoszę pyro. Teraz każdy pyro main, co ogląda ten filmik, on subuje mnie, bo powiedział: O! Zasłużyłeś na to, ty przeklęty g... No, najlepszy... O Boże święty. Taki protip do każdego. Jak jesteście w takiej sytuacji, gracie engiem i jest więcej niż jeden eng w teamie, to nie stawiajcie tak swoich budowli blisko. Naprawdę. Jedno działko na przykład, nie wiem, gdzieś tutaj, drugie gdzieś tutaj. Jeden dispenser może... O, tam akurat dobry dispenser placement, a na przykład jeden z tych dispenserów, nie wiem, przenieść tutaj na przykład albo coś. Dosłownie, jak tam jakiś demo wejdzie, to dosłownie, nie wiem, cztery sticky i po tych działkach wszystkich. O, widzicie, już ich, już ich nie ma, to gratuluję. Dzia- działko placement level zero, że tak powiem. Dobra, to już mnie nie bawi, zabij mnie, zabij mnie, zabij mnie. Kolejna osoba popełnia samobójstwo na mój widok. Czemu tyle osób popełnia samobójstwo na Upward? Naprawdę, ja tego nie rozumiem, nie czaję tego. Wygrałem. Nie wiem jak wygrałem, ale wygrałem. Na pewno ja nic nie robiłem. Który ja byłem? Matko, bo byłem który? Trzeci? Jakim cudem byłem trzeci? Mam dwadzieścia dziewięć czterdzieści staty. Ja nie mogę. Dobra, patrzcie to. Hyj. O!
A, mój ulubiony rewolwer to jest chyba grzechotnik. Na drugim miejscu jest stok. Grzechotnik po prostu daje ci darmowe kryty za to, co spy już i tak powinien robić. I nie musisz strzelać w głowę, żeby strzelić kryta, jak masz kryty z grzechotnikiem. Ale oczywiście jest jakaś sekta spymainów, która po prostu uwielbia ambasadora i nie potrafi grać z niczym innym. Nie potrafi, chyba bardziej mi się wydaje, odmawia grania z innym rewolwerem po prostu. Ale kogo obchodzą spymainy, prawda? To są jakieś tam podludzia. <laughs> Ja większość czasu jak właśnie robię takie akcje, co przed chwilą, o, ja robię je przy, przypadkiem, ja nie próbuję czegoś takiego zrobić, ja po prostu wbiegam w enemy team i modlę się, że zabiję kogoś. Chłop mnie goni przez całą mapę, nie? W M jeden, chłop jest chyba zły na mnie. Ja go dosłownie słyszałem za mną, jak on z tym miotaczem ognia po prostu goni mnie, odpalonym, nie? To jest bardzo głośne i ja, ja wiedziałem, co mnie czeka, ale nie chciało mi się z nim walczyć, bo to nie ma sensu. Oni wszyscy teraz grają Pyro, naprawdę. Właśnie ja o tym wcześniej mówiłem. Jak enemy team widzi, że grasz tym spyem cały czas, to po prostu zaczną zmieniać na klasy, które po prostu kontrują spy'a i zaczną spy checkować częściej, co nie? Jeśli macie jakieś tipy do spy'a, to podzielcie się z nimi w komentarzu. Ja pewnie przeczytam te tipy, ale ja już nigdy więcej chyba spy'em nie zagram, bo po prostu nie potrafię. Ale na pewno komuś pomożecie, jak napiszecie jakiś dobry tip. O! Outplayed! Udawałem awka, chłopie, jakie jestem mądry, nie ma mądrzejszej osoby od mła. A dobra, ja zapomniałem, że przebrany nie jestem, <laughs> jestem jednak głupi. Myślałem, że jestem przebrany, co jest? W ogóle czemu nikt z mojego teamu nie weźmie po prostu Demomana i nie rozwali tych wszystkich działek tam? Naprawdę. Ja wiem, że ja mógłbym to zrobić, ale ja nagrałem filmik, jak gram szpiegiem, więc tego nie zrobię. Zobaczcie, ile tu działek jest. Ja to mogę sapować, ale to nic nie da, bo tam jest ich pięćset. Ja mogę sapować ile chcę, ja wiem, że zginąłem i głupio zrobiłem, ale... Dobra, mam to gdzieś. Mam to gdzieś, ja na chwilę zmieniam Demomana, bo te działka tam mnie wkurzają. A lock and loadem dosłownie dwoma strzałami można rozwalić level trzy działko. No dobra, przed chwilą działkę zniszczyłem, ale teraz moja drużyna musi wejść tam. Jakiś gościu sobie sticky jumpuje, <laughs> chłopie, na poprzednim respie, co się dzieje? Dobra, moja drużyna, nie, woli, woli nic nie robić. Dobra. Ludzie muszą zacząć częściej korzystać z lock and loada na Demomanie. Ja wiem, że w moim odcinku mówiłem, że to jest najgorsza opcja dla demo, ale jak porównasz wszystkie granatniki, to lock and load to jest najgorsza opcja dla demo, jeśli chcesz grać tak normalnie i nie fokusować sentry nestów, bo lock and load jest bomb zarąbisty, naprawdę, do rozwalania sentry nestów.
Ale tak normalnie to dosłownie każdy inny granatnik jest lepszy. Do zwykłego grania. I dobra, bo ja totalnie zapomniałem, że ja filmik nagrywam, nie? I tak po prostu sobie demomanem gram. Dobra, <laughs> wiecie co? Ten filmik i tak już chyba dosyć długi jest, ja go zakończę tutaj. Jak ci się spodobał, zalajkuj, zasubuj, jeśli tego jeszcze nie zrobiłeś. I no, napiszcie, czy chcecie więcej takich gameplayów, bo ja mogę je nagrywać. Ja mogę po prostu odpalić grę, zacząć nagrywać i mogę wstawić filmik. O mój Boże! Więc no, chyba, nie wiem, siema? Bye, bye, bye.